W tym wideotutorialu pokażę, jak w Power BI wykorzystać jeden z obiektów wizualizacyjnych z grupy sztucznej inteligencji, jakim jest drzewo dekompozycji. Ten obiekt wizualizacyjny pozwala nam na udostępnienie czytelnikowi raportu narzędzia do samodzielnej analizy danych, gdzie określamy sobie poszczególne pola, według których może użytkownik sobie analizować wybraną przez nas określoną też wartość z naszego modelu. Dane, ten nasz kokpit przygotujemy sobie na podstawie danych, które mają 15 tysięcy wierszy, więc dosyć szczegółowe dane, dosyć dużo tych danych. Są to zamówienia z poziomem szczegółowości do produktu, do pozycji na zamówieniu. Posortuję sobie numer zamówienia rosnąco i jak widzimy, jedno zamówienie ma kilka pozycji. Są to dane z dosyć dużego okresu danych, mam tutaj 4 lata i będziemy sobie tutaj analizować za pomocą drzewa dekompozycji wartość sprzedaży, którą mamy w kolumnie wartość sprzedaży. Dane zostały zamienione na strukturę danych, jaką jest tabela i na projekcie tabela widzimy, jest to nazwa dane farby. Zaczytamy sobie te nasze dane do jakiegoś przykładowego kokpitu w Power BI. Przejdźmy sobie do Power BI, do nowego pustego raportu i podłączymy sobie te dane. Żeby podłączyć je bezpośrednio do tego naszego skoroszytu, a dokładnie do struktury danych, jaką jest tabela obiektów w tym skoroszycie, przechodzimy sobie albo na narzędzia główne i w części dane mamy konektor do skoroszytu programu Excel, albo bezpośrednio na karcie raportu też mamy możliwość wybrania tego konektora. Czy z tego miejsca, czy z tego miejsca, efekt będzie ten sam. Wskazujemy sobie nasze dane. Łączymy się z plikiem, gdzie mamy nasz obiekt tabela o nazwie dane podkreślnik farby. Przechodzimy sobie do nawigatora połączenia. We wskazanym skoroszycie pokazują nam się wszystkie arkusze, jak i również wszystkie inne obiekty stworzone. W tym przypadku mamy obiekt tabelę o nazwie dane farby. Podłączymy się dokładnie pod ten obiekt, zaznaczamy sobie ten obiekt. Nie będziemy tych danych przekształcać. Załadujemy sobie te dane do naszego modelu, do naszego kokpitu. Jak widzimy, łączy nam się z naszym obiektem dane farby, z naszą tabelą.
Dane są zaczytywane. Zostało zaczytane, jak widzieliśmy, 15 tysięcy wierszy. Automatycznie uaktywniła nam się karta raportu. Możemy sobie tworzyć na wybranych stronach poszczególne raporty. My wstawimy sobie jeden obiekt. Dane możemy podglądnąć sobie w widoku dane, gdzie wyświetlą nam się rekordy z naszych danych źródłowych. Również w widoku modelu widzimy sobie jedną tabelę z naszymi danymi. Przejdźmy sobie do raportu i na pierwszej stronie, którą nazwę możemy sobie zmienić na raport, wstawmy sobie drzewo dekompozycji. Z obiektów wizualizacyjnych na karcie wizualizację wybieramy drzewo dekompozycji. Również na zakładce wstawianiu w części wizualizacje sztucznej inteligencji jest to jedna z tych wizualizacji. Czy z tego miejsca, czy z tego miejsca wstawimy sobie na naszą kartę raportu, stronę raportu drzewo dekompozycji. Rozszerzamy sobie ten obiekt na całą naszą kartę raportu, ponieważ będziemy mieli tutaj jeden obiekt na jednej karcie. I od razu wyłączmy sobie widoczność filtrów dla czytelnika raportu. Po publikacji czytelnik raportu nie będzie mógł używać filtrów, a na wstążce widok wyłączmy sobie całkowicie filtry. Możemy wybrać sobie jakiś motyw, jak już jesteśmy na widoku. Ja sobie wybiorę motyw o nazwie burzowym. I będziemy mieli odpowiednią paletę kolorów, krój czcionek i przygotowujemy sobie nasze drzewo dekompozycji. W momencie, kiedy mamy zaznaczony nasz obiekt wstawiony na karcie, pokazują nam się obszary tego naszego obiektu, elementy, które możemy sobie tutaj użyć. Będziemy sobie analizować sprzedaż z naszych danych na pasku pola. Rozwijamy sobie naszą jedną tabelę, jedno źródło danych i wybieramy sobie sprzedaż i albo przesuwamy, tak jak w tabeli przestawnej, chwytamy nazwę pola i przesuwamy w odpowiednią część naszego obiektu wizualizacji, jakim jest drzewo dekompozycji, albo zaznaczamy checkbox. Automatycznie wskoczy nam do sugerowanej naszej części drzewa dekompozycji. Jak widzimy, suma elementów pojawiła nam się 8 588 002.
Zaznaczmy sobie naszą kolumnę z danymi sprzedaż i na zakładce narzędzia kolumn jako format wyświetlania wyświetlmy sobie separatorem tysięcy, tak żeby nam się ten separator tysięcy pojawił. Miejsc po przecinku nie potrzebujemy, zostawiamy tutaj format liczby całkowitej. I kolejną częścią naszego drzewa dekompozycji są pola z naszych danych źródłowych, po których chcemy umożliwić czytelnikowi raportu na analizowanie tych naszych danych. I dodajmy sobie region, zaznaczamy sobie checkbox przy regionie, on automatycznie wskoczy nam do tej części obszaru naszego drzewa dekompozycji do wyjaśnień. Następnie dodajmy sobie województwo. Trzecim poziomem będzie miasto. Możemy dodać sobie jeszcze kanał sprzedaży, grupę produktową i dodajmy sobie jeszcze może rodzaj klienta. Mamy 2, 4, 6 poziomów dekompozycji. Możemy dodać sobie jeszcze rok z daty zamówienia, z którego utworzyła nam się hierarchia dat. Wybieramy sobie tylko i wyłącznie pole rok i również zaznaczamy do naszej możliwości, do kolejnego poziomu możliwości dekompozycji tych naszych danych. Czyli użytkownik, czytelnik raportu będzie mógł sobie tutaj prowadzić tą dekompozycję, tą analizę tych danych od ogółu, czyli od tych 8 588 002 zł przez poszczególne te pola i ustawiać sobie dowolnie te poziomy dekompozycji i kolejność tej dekompozycji. Dodatkowo w etykietach możemy sobie wyświetlić jeszcze ilość, też wolumen. Tu mamy nazwę wolumen. Przesuwamy sobie ten wolumen do etykiety. Mogliśmy oczywiście sobie kliknąć, on automatycznie by nam wskoczył tutaj do etykiety, ponieważ w analizuj może być jedno pole danych. Teraz w momencie, kiedy najedziemy sobie kursorem na naszą wartość tutaj łączną, to oprócz wartości sprzedaży pojawi nam się suma wolumenu. Czyli użytkownik w samym drzewie dekompozycji będzie widział wartość sprzedaży, natomiast na dodatkowej etykiecie danych będzie też mógł sobie popatrzeć na analizę wolumenu.
Dla pola wolumen również ustalmy format danych. Klikamy sobie w pole wolumen i na narzędziach kolumn w części formatowanie również wybierzmy sobie separator tysięcy. Tak, żeby automatycznie, jak zaznaczymy sobie te dane, w etykiecie wyświetlały nam się te dane z separatorem tysięcy, zarówno wartość sprzedaży, jak i wolumen. I możemy sobie zbudować takie przykładowe wyjściowe drzewo dekompozycji, które będzie widoczne po opublikowaniu tego raportu. Klikamy sobie na plus, czyli na rozwinięcie kolejnego poziomu i wybieramy sobie albo najwyższa wartość, albo niska wartość. Wtedy automatycznie nasza wartość sprzedaży rozbije się na najwyższy poziom dekompozycji, który sobie określiliśmy, ten pierwszy regiony. Wybierzmy sobie wysoką wartość i chwileczkę musieliśmy poczekać. Wybrało nam rodzaj klienta, ponieważ najwyższym poziomem nie jest region, tylko rodzaj klienta. I widzimy, że mamy od najwyższej wartości zaznaczoną linię przerywaną do najwyższej wartości. Następnie możemy sobie określić kolejny poziom dekompozycji. Możemy sobie wybrać z poszczególnych pól. Rozbijmy sobie rodzaj klienta na regiony. Połączyło nam, rozbiło nam B2B, ponieważ na tym rozwinęliśmy sobie ten plus, ten rodzaj klienta na poszczególne regiony. I jak najedziemy sobie na dany region, mamy jego nazwę w etykiecie, mamy sumę wartości sprzedaży i sumę sprzedanego wolumenu. I możemy sobie tak określić kolejne poziomy dekompozycji. Teraz wezmę do najniższej wartości, żeby połączyło nam tą linią przerywaną do najniższej wartości. Po regionie mieliśmy miasto, automatycznie nam rozbiło do miasta, a następnie miasto rozbijmy sobie na kanał sprzedaży. Możemy sobie wybierać te nasze poszczególne kolejne poziomy dekompozycji. Użytkownik, czytelnik raportu po opublikowaniu tego raportu też będzie mógł dokładnie to robić. Lub możemy wybierać wysoką, niską wartość, tak żeby ta linia przerywana dekompozycji przeszła nam na najniższą bądź na najwyższą wartość, a wtedy automatycznie z tych pozostałych naszych tutaj pól pojawia nam się kolejny poziom dekompozycji. Jeżeli chcielibyśmy, i wybierzmy sobie może jeszcze rok, jeżeli chcielibyśmy zablokować poziom dekompozycji użytkownikowi, na przykład na rodzaju klienta, tak żeby użytkownik nie mógł zmienić tego pierwszego poziomu dekompozycji, to tutaj na górze przy nazwie naszego pola musimy zaznaczyć sobie kłódkę, żeby nam się zamknęła. I mamy teraz nasze drzewo dekompozycji, taki pierwszy rzut, czyli mamy 2, 4, 5 poziomów dekompozycji, które po opublikowaniu będą domyślnie pokazane w raporcie. I mamy zablokowany pierwszy poziom dekompozycji po rodzaju klienta. To będzie poziom, który będzie wymagany, narzucony. Czytelnik raportu nie będzie mógł sobie zmienić tego poziomu dekompozycji. Zawsze ten pierwszy poziom będzie po rodzaju klienta. Opublikujmy sobie nasz raport na narzędziach głównych. W części Publikuj wybieramy Publikuj. Musimy zapisać nasz raport, wybrać obszar roboczy, w którym chcemy ten nasz raport opublikować w wersji online'owej Power BI i otwórzmy sobie te nasze drzewo dekompozycji, element w usłudze Power BI. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało z perspektywy czytelnika raportu, tego naszego użytkownika już gotowego raportu. Dokładnie mamy odwzorowanie tego naszego drzewa dekompozycji utworzonego w desktopowej wersji Power BI. Użytkownik, czytelnik raportu po wyświetleniu tego raportu może sobie zmieniać poziomy dekompozycji z dostępnych, natomiast nie może tutaj tego naszego zablokowanego poziomu rodzaj klienta usunąć ani przesunąć. No i za każdym razem to drzewo dekompozycji będzie nam się zaczynało od rodzaju klienta. I teraz użytkownik może sobie wybrać dokładnie tak samo jak w wersji Power BI desktopowej w tym naszym raporcie wysoką, niską wartość. Automatycznie wskoczy mu kolejny poziom dekompozycji. Może sobie sam wybrać kolejny poziom dekompozycji, na przykład rok. No i wtedy sam sobie określa te poziomy dekompozycji. Może kasować te poziomy dekompozycji wcześniejsze, automatycznie mu się przesuwa w lewą stronę cała pozostała część drzewa dekompozycji. I rozbijmy sobie po latach tą naszą wartość sprzedaży, na przykład dla klienta B2B. Jak się przełączymy na klienta B2B, automatycznie kolejny poziom dekompozycji zmieni nam się na rozbicie klienta B2B na poszczególne lata. Rozwijmy sobie 2020 na regiony.
Następnie regiony rozbijmy sobie na przykład na kanały sprzedaży, a kanały sprzedaży rozbijmy sobie, pokażmy w szczegółach na grupy produktów. Jak widzimy, możemy sobie analizować. Mamy klienta B2B w 2020 roku, region centralny. Wybierzmy sobie region wschodni. Mamy rozbicie tej wartości na poszczególne kanały sprzedaży i wybierzmy sobie na przykład kanał e-commerce i mamy rozbicie do naszego tutaj, do naszej grupy produktów. Jak widzimy, możemy jeszcze rozbić sobie do miasta czy też do województwa. Użytkownik, czytelnik raportu sam może sobie określić te poziomy poszczególnej dekompozycji, albo wybierając wysoka, niska wartość, albo samodzielnie określając sobie, jaki mamy mieć następny poziom dekompozycji.